Ale ja tylko wyłączyłem przedłużacz niechcący, zamiast włączyć lampę, o co ci chodzi?
Słuchaj, to tak jak powiedzieć, oj sorry, przez przypadek cię postrzeliłem w skroń.
爽快狙い撃ちワールド・オブ・タンクス。
Ja też.
Dobra, nieważne, zacznijmy.
Dobra.
No co, niechcący cię udusiłem.
O mój Boże, nie mam pomysłu.
Znaczy nie za ten... Czekaj, czy ja mam osobno nagrywać karty przeciwko ludzkości i ten, tak?
Mhm.
Chyba, nie wiem.
Zrobię...
Jak ty to dasz na radę nagrać, to będzie spoko, słabo, spoko. O super, dostałem hasło, dobra. Kto to dał?
Co?
<laughs> Kto dał to hasło?
Jakie?
Ale jaka o co ci chodzi?
No, domyśl się, ja jestem na niej. Kiemo.
Czekaj, w ogóle jak Drift... Tak. Jak Drift wyglądał? Jeśli jego awatar... Nie wiem.
Ale tu nie ma przezroczystości, jak ja mam to narysować? Halo, what the fuck? A nie, jest przezroczystość! O kurde! Nie wiedziałem. <laughs> Ty od kiedy tu jest przezroczystość?
Nie wiem.
Od zawsze.
Szkoda, że tu nie ma wygładzania.
No. Mogłoby być.
Po co ci wygładzenie Drift?
Żeby rysunki wyglądały choć ciutkę lepiej.
Bo to jest jak z autotunem. Jak już raz na autotune będziesz coś robił, to bez autotuna nie umiesz. Tak samo drift bez wygładzania.
No, to prawda.
Ma to sens.
Dobra, to jest policjant, uznajmy.
<laughs> Okej.
<laughs> Okej, mam w sumie fajnie <laughs> narysowane to. Nie spodziewałem się, że mi tak dobrze wyjdzie. Niestety szkoda, że tu jest tyle czasu na rysowanie, bo to bez sensu jest. Chodzi o to, żeby ten...
Sam ustawiałeś.
Ja już to dałem, wiesz, gotowe.
No ja też daję gotowe.
A ja zanim narysuję, to trochę minie, bo...
O Boże, nie starajcie się aż tak. Kiemon? It's a dead. Albo mu prąd wywaliło.
Albo wyłączę przedłużacz tak jak ja.
Tak, myślę, że każdy, słuchaj, ma przedłużacz, który wyłącza pod biurkiem. Co ty go nogą wyłączyłeś?
Ja mam na biurku mam.
Teraz twoja kolej na opisanie tej sytuacji.
No dobra. To jest idealne.
Mój Boże, co to jest?
Nie.
Dobra, muszę sobie wpisać w Google i sobie się wspomóc.
O.
O nie.
Co?
O nie, bo on musi mieć... <gasps> O Jezu, to wykracza poza moje umiejętności rysowania.
Co tam?
Ja jestem tym zażenowany. Ja actually jestem zażenowany tym, co ja zrobiłem.
Lektor włączony, tryb wyświetlania
Dobra.
Dobra.
auto, kolejność pokazu od początku. Czy jesteście gotowi?
Nie.
Tak.
Tak jest, kapitanie.
Nie słyszałem.
Sklej pizzę i lecimy.
Tak.
<laughs>
Może tak.
Kiemon i Somek uciekają przed wioską skórych ludzi.
O nie!
O nie.
O no.
Ja wiem, co z tego wyszło.
O nie!
Ja wiem, co z tego wyszło.
Tacy fajni ludzie z dzidami.
O no. O, mój dom.
Mój dom uga buga uga buga.
Ma to sens. Tylko że wiesz, jak piszesz twój dom, to oni nie widzą twojego niku, więc no.
No.
Drift skipujący filmy.
Okej.
Okej, okej.
A, dobra.
To on to dał sobie. Tak myślałem, że...
No.
A nie, to Somka, nie Mefia. O kurde.
Drift skipuje fragmenty filmu w kinie.
Ojej.
Okej.
<laughs> No okej.
A, to był trójkąt.
Drift ogląda film w kinie.
Dziecko.
Shieldziak w wannie.
<laughs>
A, okej.
Dzięki.
Okej.
A więc to ty narysowałeś, dobra.
Shieldziak i pizza sitaczyn.
Siteczyn.
Pizza cytation.
Ładnie, ładnie narysowane.
Śledziak delektujący się pyszna pizzunia tego ten.
Papież.
Dobra, to było proste hasło.
No.
Ale jak się zmieniło? O kurde!
Co jest?
Co jest?
Jan Papież II, wersja The Rock.
<laughs> Ale jak
Papież.
Goofy. Ale goofy.
Ej, przetrwało!
Przetrwało hasło, dobrze, akurat.
Uwielbiam to, że...
Papież mnie nie miał nie przetrwać.
Prądy tworzone przy
Co?
Czekaj, co?
O! <laughs>
Policjant i taki śmieszny czarny człowiek situation.
Sidła.
Situation!
Biały policjant wskazuje na czarnego uśmiechniętego typa. D.
Ogólnie bawi mnie sam fakt,
D.
No.
że w historyjce Mefia z papieżem Shieldziak kurwa powiedział, że odwzoruje papieża 1 do 1. Tymczasem Shieldziak i jego zdolności artystyczne.
No to był szczyt moich zdolności, tymczasem patrz na Drifta.
Bez kitu.
Chłop po prostu zrobił najbardziej quality The Rock Papito, jakiego widziałem w życiu.
Dawaj, dalej.
Czekaj, czekaj.
To jest idealne.
Ja byłem tak, jak tak
Ty...
No.
po łatwości. Ja bardzo dużo inside joke'ów będę tu
Ja też.
To ja też.
dawał, bo po prostu...
Jezu! Już wiem, jakich inside situation, ty debilu.
Ale mówisz, z hasło się zaczyna na K?
Tak.
Mefiu, czemu ty dodałeś?
Jak ja mam narysować kino? Znaczy, i spodziewałem.
Jak ja mam to narysować?
Ja nie umiem, pierdzielę, nikt nie zgadnie tego hasła, bo ja kuźwa nie umiem rysować.
Ja aktualnie po prostu robię speedrun rysowania, więc jakby...
Ja nie wiem, co ja robię.
Gotowe.
Ale wiem, że Kiemon się wybornie bawi. Pewnie narysował Drifta tak koślawo. A nie, bo on ma moje hasło, to bardzo, ale nie Drift.
Spoko, przyzwyczaiłem się.
To on ma moje hasło.
A jakie teraz hasło?
Nie chcesz, dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
Dobra. Boję się.
That's so bad, omega lul. Nie umiem rysować myszką.
Ja nawet umiem.
No ja nie wiem, co to jest, więc ja to tak napiszę. No to w ogóle ktoś, kto rysował ten kształt, chyba actually zgubił mózg, wyrzucił go przez okno. Ale jak ja to mam narysować, o Boże.
Ej.
Co?
Ej, wiecie, jakie hasło dostałem?
No.
Jakie?
Kermit łapie Drifta za rakietę.
Dobra, czyli dostał, <laughs> okej.
To jest tak złe.
Co to jest?
Wolno.
Co to za Minecraft?
Co to jest? Minecraft?
Boję się. Nie, ja nie
Ja też
Też się boję.
wiem, czy ja jestem gotowy, tak szczerze.
się boję.
Ja chyba nie jestem na to gotowy.
Shieldziak, Shieldziak, ja jestem coraz, ja się bardziej boję od ciebie.
No.
Nie, stary, ty nie widziałeś, co ja widziałem. Ty nie wiesz, jakie hasło miałem. Znaczy, chyba wiesz, bo...
Ja wiem, jakie ty masz.
Dobra, po prostu zobaczmy to i nie pierdolmy się z tym.
Ja chyba wiem, jakie ty miałeś.
Dobra, czekajcie. W imię ojca. Dobra.
Kermit dotyka węgorze Drifta, D.
Boże, Boże.
Kermit lapie Drifta za rakietę.
Ciekawostka, chciałem napisać na początku zielony stworek jakiś, nie wiem, zamiast Kermit.
O nie, jeszcze moje.
Drift, kutas i żaba.
Żaba, okej.
I żaba.
Czemu?
Somek, nagrywałeś z nami VR chata.
A nie, w sensie zapomniałem, jak się nazywa.
Eleven w kinie na Feddin.
I to miał kontekst.
Ja nie wiem, czemu...
Tak.
A,
Dlaczego?
Przestańcie, ja nie...
Eleven.
Ja nie umiem rysować kina.
Fedi.
A, bo to był jeden...
Drift w kinie, Fedy jakieś.
Ten.
Fedi jakiś.
Ty nie widziałeś tego 11?
Nie, w sensie widziałem, ale nie wiedziałem, o co chodzi.
Nie wiem, ja nie wiedziałem. Nie mam pojęcia.
Kurwa, przestańcie z tym driftem w kinie.
To wygląda jak konwersacja.
Dziękuję. Dziękuję.
Tego.
The Rock jedzący pyszną pizzę.
O Boże, co tu się stało?
Też się zastanawiam. O ciuci, ja, że kamień, że
<laughs> Okej,
<laughs> To...
Pizza w chmurze burzowej.
to stąd ta chmura, okej.
No bo to wygląda jak chmura.
A. Jest w.
Ale w sumie chciałbym taki deszcz.
Napięta pizza.
No, atmosfera jest napięta.
Pyszna pizza, ale wersja drift.
Przestańcie z tą pyszną pizzą.
I
Czemu
Boże.
Pizzodrift.
Okej.
Pizzodrift.
Ej, dobrze odwzorowane. To pochwalę.
Drift je pizzę.
Pochwalę, dobrze odwzorowane.
To miała być sukienka, ale nie zdążyłem nóżek narysować.